Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. A w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie coś, co już bardzo dawno chciałam przetestować, a są to kosmetyki z Temu. I sprawdzimy sobie, czy te kosmetyki są spoko. Po prostu. Zaraz Wam pokażę, co tutaj dokładnie kupiłam i ile to kosztowało. Także już sobie tutaj otwieram aplikację, żeby patrzeć na ceny na bieżąco. Wszystko było, słuchajcie, na promocji. I za wszystko zapłaciłam ogólnie dziewięćdziesiąt złotych, ale, ale nie kupiłam tylko kosmetyków, także już Wam liczę, ile to mniej więcej wszystko kosztowało. Mniej więcej pięćdziesiąt cztery złote. Nie mam niektórych produktów. Nie mam na przykład żadnego eyelinera, czego tu jeszcze nie mam. W sumie pomadkę mam. Dobra, nie. No to chyba tylko w sumie eyelinera nie mam, nie mam, o, nie mam primera jeszcze. Ale już Wam wyciągam i pokazuję, co tutaj mam. No i oczywiście zaczynamy od podkładu. Mam ak- akurat tutaj krem B B i jestem ciekawa, jak z kolorem będzie. Jestem naprawdę tego ciekawa. No bo tak, no, no wiecie, jak to się tam wybiera, nie? Tutaj zobaczymy. Po prostu zobaczymy. Słuchajcie, ja ogólnie jestem strasznie czerwona tutaj na policzkach. Tutaj w ogóle, o, jak widzicie. Coś mi tutaj gdzieś powysypywało, więc wolałabym trosz-, troszeczkę większe krycie, ale mamy krem B B. Trudno. Tak wygląda opakowanie, a w środku mamy taki ładny kremik. Bardzo ładny, ej! I to znaczy, że to jest też concealer, więc korektora też nie mam, ale mamy tutaj podkład i korektor jakby w jednym. I to, słuchajcie, kosztowało sześć trzydzieści sześć. No i sprawdźmy sobie, co to jest za kolor. Na rękę. Ej, w sumie nie, nie wygląda źle. O! Czyżbym trafiła z kolorem? I'm in shock. I'm in shock. Dobra, nakładamy. Nie ma co czekać. Dobra, możliwe, że trochę za dużo nałożyłam, ale... Ej, jestem w szoku, że trafiłam z kolorem. <laughs> Też pod oczy i na oczy sobie go nałożę. Jako że jest to też e, korektor. Ej, no powiem Wam, że mi się podoba. O wow. Ej, w ogóle, w ogóle go jakby nie czuć na tej skórze też. Nie czuję, żebym miała, wiecie, jakby tak pod plecami, nie czuć nic. No krycia nie ma za, za dużego, ale jednak coś mi tam poprzykrywało, nie mam aż tak zaczerwionych policzków. No wiadomo, że tam jakieś takie, wiecie, to co mi tam powyski-, powyskakiwało, to będzie widać. To jest krem B B, ja tutaj nie oczekuję, żeby to miało jakieś ogromne krycie, ale tak wiecie, tak? Tak tylko tak mówię o tym, nie? Ej, podoba mi się. Podoba mi się ten podkład. Krem B B raczej, ale wow! Ja wam oczywiście wszystkie kosmetyki podlinkuję w opisie, także jeżeli będziecie chcie-, chcieli sobie zamówić, I'm in shock. I'm in shock. Jestem zadowolona. Wow, ale ładnie. I on tak bardzo, bardzo naturalnie wygląda. I mówię, w, w ogóle jakby, ja go nie czuję w ogóle na twarzy. Tak może, może gdzieś tam lekko miejscami, ale ogólnie ja go w ogóle nie czuję.
Świetne. Mega. Mega, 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 mega. sześć, sześć czterdzieści, sześć trzydzieści sześć. Wow. I jeżeli chodzi o mój kolor, wzięłam sobie K zero zero cztery naturalny kolor. Ja go biorę na wakacje, słuchajcie. On leci ze mną na ten, na wakacje. <laughs> Wow. Kolejnym produktem, który kupiłam, jest puder. I puder jest z firmy Lame, Lam, Lameila Makeup Powder. I on kosztował osiem dziewięćdziesiąt osiem. Mam go w kolorze zero jeden kość słoniowa i jest to puder utrwalający mineralny. Był jeszcze jeden kolor, ale wolałam sobie wziąć transparentny. To wygląda opakowanie. Pure Mineral Powder. O, mamy gąbeczkę. Nie pachnie. Totalnie nie pachnie. I użyjemy sobie tej tutaj gąbeczki. Weźmiemy sobie najpierw jedną stronę. Zobaczymy. No dobra. Ładnie tutaj wszystko zmatowił. Tu macie stronę nieprzypudrowaną, tutaj strona wy-, y, przypudrowana. Bardzo gładki w dotyku. Po raz kolejny, I'm in shock. Jak to jest możliwe, że ja wcześniej nie robiłam tego testu i nie kupiłam kosmetyków sobie z Temu? Jak to jest w ogóle możliwe? Bardzo ładnie wygląda tu. O, jeszcze na brwi trochę. Fajnie wygląda. W ogóle wiecie, jest taka skóra znowu pono-, ponownie jest taka gładziutka. Nie czuć tego w ogóle pod palcami. Chociaż tutaj czuć, że mam taki... Ale ja mam w ogóle suchy nos ostatnio, także tutaj czuć, że jest, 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 jest ten nos taki suchy. Ale ogólnie wow. I pod oczami też ładnie wygląda. Temu robicie to dobrze. Robimy drugą stronę. Ja jestem tak w szoku. Ja nie, nie wiem, ja nie wiem co powiedzieć. Jestem le-, lekko blada. Ej, wiecie chyba co? Źle zrobiłam! Mm, ja już się przypudrowałam. A miałam konturowanie na mokro. Miałam konturowanie na mokro. Sticka. Ale on jest ciemny w ogóle. Miałam takiego sticka do konturowania. No dobra, ten kolor nie jest jakiś trosz, troszkę pomarańczowy. <laughs> Jeżeli chodzi o tego sticka, to był tylko jeden kolor. I tu mamy wielofunkcyjny sztyft do konturowania, matowy korektor, podkład, bronzer w sztyfcie, cień do nosa, cień w sztyfcie, definicja twarzy, solidny krem konturujący, wodoodporny, łatwy w użyciu sztyft do makijażu. Tak. Kosztował dziewięć siedemdziesiąt sześć. No i teraz nie wiem, czy mi tutaj tego nie zrobi, wiecie, no. Dobra, przetestujemy, czy tak się da. Czy mi to nie zrobił jakiegoś bubla. Ej, słuchajcie, mam przypudrowaną twarz, nie? I właśnie nakładam na to mokry bronzer. I tu się nic nie dzieje. Dobra, teraz jestem jeszcze bardziej in shock. No tego to się nie spodziewałam. I ten kolor, ten pomarańczowy kolor wcale mnie tak nie, nie ten. Ocieplił mi bardzo ładnie twarz. Właśnie nałożyłam sobie mokry bronzer na puder. Nie zważył się ani nic. Trochę mi chyba zjadł podkładu. <laughs> Delikatnie. Dobra, myślałam, że zrobiłam coś bardzo złego, ale ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań. Dobra, słuchajcie, stick do konturowania.
Za dziewięć siedemdziesiąt sześć na suchy puder. Spoko! <laughs> Naprawdę fajnie. Teraz y, przypomniałam sobie, że również nie mam żadnego różu i nie mam żadnego rozświetlacza, ale mam coś, co idzie na powieki i myślałam, żeby to też użyć jako właśnie rozświetlacza, ale do tego wrócimy za chwilę. Przejdziemy sobie teraz do brwi i do brwi mamy kredeczkę. Kredka kosztowała dwa dziewięćdziesiąt osiem. Wodoodporny, pięć kolorów, naturalny makijaż, podwójna głowica, automatyczny ołówek do brwi, wodoodporny, długotrwały, długotrwały Easy Wear pióro do brwi z pędzelkiem do brwi. Koszt dwa dziewięćdziesiąt osiem i ja mam kolor zero pięć ciemny brąz. Ja słuchajcie, kredek do brwi długo nie używałam, zazwyczaj używam tylko cienia, najszybciej. Mamy dwie strony, tu mamy brasza, taka mini szczoteczka i z drugiej strony mamy kredkę. Ona jest taka trójkątna. Przeczeszemy sobie najpierw te brwi. Fajna jest ta, fajna jest ta szczotka. I teraz Was zbliżę i sprawdzimy sobie, jak ta kredka sobie poradzi z moimi brwiami. Ona ma taki... No, nie jest tępa mocno, ale też nie jest jakoś mega mięciutka. Ja sobie tak po prostu je lekko wypełniam. I tu na końcu sobie tylko dorysowałam te kilka takich włosków. Tą najcieńszą końcówką. E? I słuchajcie, według mnie git. Przeczeszę sobie jeszcze. Według mnie naprawdę spoko. Nie wiem tylko, czy nie jest za bardzo ruda, za ciepła ta kredka. Ale to dosłownie, wiecie, jakby minimalnie, nie? To czuję. Tak, według mnie jest naprawdę spoko. Jak za trzy złote, to w ogóle hit. Naprawdę mi się podoba. Kurde, te kosmetyki z Temu naprawdę, naprawdę są fajne. Jest, ja jestem tak w szoku testując te kosmetyki, że nie dowierzam. Dobra, lecimy dalej. Już zostaję tak, tutaj tak blisko, ponieważ mamy teraz cień w płynie. I ten cień w płynie kosztował mnie pięć czterdzieści osiem. Kolorek numer jeden. Cień do powiek w płynie rozjaśniający, błyszczący, cekinowy rozświetlacz perłowy, brokatowy cień do powiek w pisaku rozjaśniający makijaż oczu. Mamy szczoteczkę taką zwykłą. No i nałożymy sobie bezpośrednio na oko. Rozetrę paluchem. Mm. Dobra, no na zdjęciach wygląda lepiej troszeczkę. Nałożę go sobie jeszcze trochę. Dobra, no powiem Wam, że nie jest to to samo co na zdjęciach, ale ogólnie jest ładny. Jest taki okej. Tutaj nie ma żadnego takiego wow. Jest po prostu ładny. Ładny, taki świecący. Mi się podoba to, że ma przezroczystą bazę. Więc na przykład jakbym chciała sobie go nałożyć na jakiś inny cień, to będzie po prostu takim brokacikiem, a nie będzie robić mi żadnego, wiecie, jakiegoś takiego podkoloru dodatkowo. Więc to jest, to jest spoko, sobie jeszcze dokładam. No tutaj nie ma żadnego szału, to mówię, to jest takie, wiecie. Ale chciałam go sobie też nałożyć jako właśnie rozświetlacz. I może jako rozświetlacz on będzie o wiele lepszy, słuchajcie.
O, no to mi się podoba. Jako rozświetlacz, świetny. Bardzo mi się podoba jako rozświetlacz. Bardziej niż na powiekach. Chociaż wiecie, na powiekach też jest okej, nie? Też tam ma jakieś takie ten. Myślę, że właśnie jakbym go nałożyła na jakiś cień, yy, to on byłby fajny takim błyskiem. A tak on jest taki, wiecie, taki zwyczajny po prostu. Nie ma tu w nim, w nim nic takiego wow. I to jest taki blask, który ja uwielbiam. Czyli wiecie, widać takie duże, widać drobiny, ale robi też nam taką fajną, ładną taflę. To jest fajne, a mówię, a jako cień nic specjalnego. Uwaga, zrobiłam sobie takie naprawdę na mega szybko kreski, które są totalnie krzywe, ale dobra tam. <laughs> Przetestujemy sobie teraz tusz do rzęs, który, słuchajcie, zaciekawił mnie tym, że jego szczoteczka, uwaga, wygląda w ten sposób. Co to jest w ogóle? Co to za szczota? <gasps> Jezus, mi wypadło cały ten, teraz tak patrzę. Mi wypadło całość. Razem z tą zatyczką, jestem cała... Jezus, dobra. No, także ta szczoteczka wygląda w ten sposób. Jest strasznie maciupka. Jest taka... Nie wiadomo, czego się tutaj po niej spodziewać. I słuchajcie, ten tusz kosztował cztery dziewięćdziesiąt osiem. To mamy tak, Suakę trzy D, Curling Eye, czarne, różowawe, smukłe, gęste, podkręcone, niezbrylają, niezbrylające się, łatwe do usunięcia makijażu, mała główka szczoteczki, oswojone, naturalne, czarne rzęsy, rzęsy do makijażu oczu dla dziewcząt. No i na zdjęciach te rzęsy wyglądają naprawdę ładnie, także let's see. Hmm. Dobra, widzę, że do dolnych rzęs będzie bardzo fajny, ale te górne... Słuchajcie, no nie byłoby filmu bez rozładowanej baterii u mnie, także musiałam wymienić baterię, ale wytuszowałam rzęsy i powiem wam tak, niezbyt podoba mi się ten tusz. Nie za bardzo. Tutaj mi się w ogóle porobiły jakieś, o widzicie nawet sami, jakieś takie... Posklejało mi się totalnie. Te rzęsy są całkiem ładnie wytuszowane, ale jest to bardzo, bardzo delikatny efekt. Za to podobają mi się bardzo dolne rzęsy, które są bardzo ładnie wytuszowane. Także dolne rzęsy bardzo mi się podobają, jak są wytuszowane, górne niekoniecznie, więc to tutaj ten tusz jest taki, wiecie, taki fifty fifty. Ale przechodzimy teraz do ust. A do ust, słuchajcie, mam aż dwie rzeczy. I pierwszą rzeczą jest zwykła konturówka. Tak ona wygląda w takim kolorze, taki, takim bardziej różowym nude. Taką mamy kredeczkę, jest taka do ostrzenia. No i wykonturuję sobie tym usta. O, jest bardzo twarda. Dobra, ten pierwszy, od, pierwsze odczucie było, że jest twarda, ale w sumie teraz tak jak maluję, jest spoko. Fajny kolor. Jest taki w kolorze moich ust, ale taki, taki troszeczkę ładniejszy nawet. Także spoko, kolor fajny. A nie, po, nie powiedziałam wam, ile to kosztowało. Słuchajcie, kredeczka kosztowała dwa dziewięćdziesiąt osiem i mam kolor szesnaście. Zestaw ośmiu kolorowych, naturalnych, matowych konturówek do ust. Długotrwała, wodoodporna, miękka i gładka konturówka do ust do zastosowań kosmetycznych, prezenty na walentynki. I tak, tutaj też można kupić sobie cały zestaw właśnie tych ośmiu konturówek. Ja wzięłam tylko jedną, bo akurat wtedy te Ten zestaw nie był dostępny, jak kupowałam, ale powiem Wam, że kolor naprawdę mi się podoba. Patrzcie, no to jest... Usta wyglądają bardzo naturalnie, no to jest taki, taki mój kolor, tylko troszeczkę taki podbity, ładniejszy, mega. No to mi się podoba, kredka mi się bardzo podoba. Pierwsze odczucie było takie trochę słabe, ale z czasem, jak już się sobie tak, wiecie, tak lekko wyrobiłam, naprawdę, naprawdę bardzo fajna konturówka. No i teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy, której byłam najbardziej ciekawa. I ja to, słuchajcie, widziałam kiedyś, ale naprawdę dawno, dawno temu na YouTubie, gdzieś naprawdę dawno temu. I jest to zestaw tintów do ust. Kosztował mnie on jedenaście czterdzieści osiem. Przenośne przybory do makijażu, usta, czerwony wacik, woda, truskawka, winogrona, pitaja, smak granatu, błyszczyk, kolor, makijaż, glazura do ust, prezenty na walentynki. I <laughs> ja wzięłam, słuchajcie, kolor wacik, szminka, woda zero jeden. W środku mamy tyle jakby takich przenośnych tintów do ust w zamkniętych w patyczku kosmetycznym. I mówię wam, ja to kiedyś bardzo dawno temu widziałam na YouTubie jakimś takim starym <laughs> i zawsze chciałam to przetestować, więc bierzemy sobie jednego patyczka, otwieramy. I uwaga, co tutaj trzeba zrobić? Musimy przełamać. Czemu nie mogę przełamać? O! I teraz to sobie spływa na dół. Ale to jest śmieszne. O, to leci! I tym sobie malujemy usta. Okej, strasznie dużo z tego produktu. <laughs> Widzicie ten kolor? Wow. No i słuchajcie, to tyle. Są pomalowane usta. Mega śmieszne i zawsze byłam ciekawa, jak to w ogóle działa, jak to, jakie są odczucia. Totalnie tego nie czuję. Czuję, jakbym miała po prostu wodę położoną na, położoną na usta. A słuchajcie, już sobie zastyga. Także poczekajmy teraz chwilę i zobaczymy, czy to w ogóle będzie trwałe. Słuchajcie, zaschło mi tutaj już wszystko. Zrobiło się takie, taki ładny mat. Nic się nie odbija. Jestem w szoku, jak to zadziałało. Słuchajcie, to wszystko prawdopodobnie... Tak, to jest, to jest cały czas mokre. Wiem, że wiecie, to są, to są jednorazowe, nie? Ale jakby wiecie, jak dla mnie mega sprawa i fajnie było, fajnie było to wypróbować. Zawsze chciałam i udało mi się. Słuchajcie, no i tym produktem kończymy dzisiejszy film. Jestem naprawdę w szoku, jak te kosmetyki w ogóle wypadły. Ja byłam, wiecie, ja byłam pewna, że to będzie tota- totalna klapa będzie z tego. Ten krem B B. Jestem zachwycona, jak wygląda i jedzie ze mną na wakacje totalnie w ogóle. Będę kupować, na pewno. Naprawdę warto kupić ten krem B B. Z takich jeszcze moich, słuchajcie, ulubionych rzeczy, to na pewno będzie tutaj konturówka, a także kredka do brwi, które po prostu bardzo ładnie wyglądają. I powiem Wam, że myślałam, że będą za ciepłe, a wcale tak nie jest. I ciekawostka, te kreski również zrobiłam, słuchajcie, tą kredką do brwi, <laughs> tak żeby zobaczyć, czy w ogóle się da. Moim takim naj, największym, największym bublem dzisiaj, no jest ten tusz, który no nie podoba mi się za bardzo, ale znowu do dolnych rzęs będzie spoko. Reszta produktów naprawdę fajnie wypadła, ale mówię, moim ulubieńcem dzisiejszym będzie ten kre-, krem B B. No ja jestem, ja jestem w szoku i Tak. I tyle. <laughs> Więc słuchajcie, dzisiejszy test dobiegł końca, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zejdźcie na dół i zasubskrybujcie mój kanał po więcej filmów. Może zrobimy sobie jeszcze taki film z testem kosmety- kosmetyków z Temu, bo po dzisiejszym jestem naprawdę w szoku, jakie tam dobre produkty można dostać i jestem ciekawa, czy takich produktów jest o wiele więcej. Bo oprócz tego możecie dać także łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał, jeżeli chcecie właśnie więcej takich testów i dajcie znać w komentarzach, który z produktów, które dzisiaj testowałam, zaciekawił Was najbardziej. A ja się z Wami żegnam i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo w następnym filmie. Pa!